Dzień dobry, nazywam się Dominika Lipska i witam Państwa w imieniu Stowarzyszenia Turystyka z Pasją, tym razem z niezwykle pięknych wnętrz Muzeum Zamojskiego w Zamościu. Dzisiaj, ponieważ mamy taki okres świąteczno-noworoczny, chciałam Państwu opowiedzieć troszeczkę o tym, jak wyglądał dzień z życia przeciętnego szlachcica Sarmaty. Otóż wstawano późno, około godziny 11, wnet bieżono na śniadanie. Normalny szlachcic posuwał sobie łokieć suchej kiełbasy, półmisek zrazów z kaszą, dwa kapłony, zalewał to czterema butelkami wina węgierskiego i dość. Do obiadu nic już nie brał do ust. Obiad zaczynał się o 12 w południe. Zasiadano przy długich, wąskich stołach przybranych w tafle zwierciadlane o złoconych brzegach. Pośrodku kupy konfitur i galaret ułożone w kolory i herby najdostojniejszych gości. Na tych słodyczach sterczały figurki porcelanowe i inne cacka. Stale brakło naczynia. Biesiadnicy wyciągali zza cholewy własne łyżki, talerze i noże. Obtarwszy je wprzódy w obrus, pożyczano grzecznie sąsiadowi. Wszyscy czuli się prawie na czczo. Więc w milczeniu pałaszowano. Na początek szła waska barszczu z rurą, potem micha schabu z grochem, rynienka kapusty ze sztuka mięsą. Młodzież popisywała się następnie rozpłatywaniem na przykład indyka w powietrzu. Co to było śmiechu, gdy nie udało się ociekający tłuszcz z tym sosem indyk padał, bęc na brzuch jednego z biesiadników. Ktoś ucinał szablą szyjkę od butelki, ktoś brał naraz do gęby trzy jajka na twardo i połykał. Ci rzucali zręcznie w damy kulkami z chleba prosto za gors. Najwięcej podziwu wzbudzały jednak popisy tęgich gardziołek. Zwykły puchar zawierał w sobie dwie butelki wina. Mistrzowie gardzili takim kieliszkiem i brali się do gąsiora, co wyglądał na beczułkę. W pucharze takim mieściło się 5 butelek, a w jego nakrywce 3. Wirtuoz opróżniał jednym haustem nakrywkę, zaraz potem dwoma łykami sam puchar i z gracją przez serwetę oddawał w ręce tego, w czyje ręce pił. Entuzjazm powszechny, gracka robota. Przed nim ma spust i trzeźwy, tęga głowa, musimy go wybrać na posła. No jak się samo Państwo domyślacie, na posła był wybierany. Znajdujemy się w zrekonstruowanej Izbie Mieszczańskiej w Muzeum Zamojskim w Zamościu, które mieści się w czterech najpiękniejszych kamienicach, które dawniej należały do Ormian. Naprawdę warto odwiedzić Muzeum Zamojskie, do czego Państwa tutaj serdecznie zapraszam. No a przy okazji nie opowiedziałam jeszcze Państwu nic o tym, jak wyglądało życie mieszczan zamojskich. Być może do tego tematu jeszcze wrócimy. Ale jeżeli Państwo już nie możecie się doczekać, żeby o tym gdzieś poczytać, to zapraszam do lektury diariusza Bazylego Rudomicza, który mieszkał w kamienicy obok w połowie XVII wieku i przez ostatnich 16 lat swojego życia prawie codziennie pisywał pamiętnik, który jest teraz kapitalnym źródłem do dziejów życia codziennego XVII-wiecznego Zamościa.
Być może wytrawni poszukiwacze wpadek na planie zauważyli, że mam pomalowane paznokcie na czerwono. Owszem, mam. Ale ja się mogę z tego łatwo wytłumaczyć. Moda na malowanie paznokci była znana już w starożytności. Wtedy do malowania tych paznokci używano naturalnych barwników, a utwardzano je białkiem. No teraz mamy troszeczkę łatwiejsze sposoby na ozdobienie naszych palców. No więc tyle w kwestii moich wyjaśnień. A do oglądania kolejnych odcinków zapraszam Państwa już dziś. Jak pamiętamy, w każdy wtorek po godzinie 19.